Witam na moim wideoblogu Amelka Gotuje. Zapraszam do zapoznania się z moim autorskim przepisem. Dziękuję.
Do naszej szarlotki potrzebujemy dwie szklanki mąki, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, 120 g masła, 10 g margaryny, łyżkę mleka, 2 jajka, 4 duże jabłka, sok z jednej pomarańczy, garść suszonej żurawiny, łyżkę cukru waniliowego i łyżeczkę cynamonu. Sposób wykonania. Na stolnicy mieszamy mąkę z proszkiem do pieczenia i cukrem. Dodajemy tłuszcz, czyli masło i margarynę. Drobno wszystko siekamy. Wbijamy 2 jajka, zagniatamy ciasto i dodajemy mleko. Kiedy ciasto jest ugniecione na jednolitą masę, dzielimy je na dwie części i wkładamy do lodówki na około 40 minut. W tym czasie przygotowujemy nadzienie. Jabłka obieramy ze skórki, wycinamy gniazda i ścieramy na grubej tarce. Dodajemy sok z pomarańczy, cukier waniliowy i cynamon. Dokładnie mieszamy. Wyjęte z lodówki kawałki ciasta rozwałkujemy. Jedną część umieszczamy na wysmarowanej tłuszczem blasze, kładziemy jabłka i przykrywamy drugą częścią ciasta. Umieszczamy szarlotkę w rozgrzanym piekarniku i pieczemy około 40 minut, aż nabierze złocistego koloru. Posypujemy ją cukrem pudrem i cynamonem. Szarlotkę podajemy z bitą śmietaną albo lodami.
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wszystko będzie smakowało.